66 hotelarzy i gastronomów z naszej szkoły wyjechało na zawodową praktykę do Grecji. Podróż luksusowym autobusem przebiegała przez Słowację, Węgry, Serbię i Macedonię. Czterogwiazdkowy hotel Poseidon był naszym miejscem, w którym spędziliśmy dwa wspaniałe tygodnie. Praktyka w kuchni, restauracji, zajęcia w recepcji to część praktyczna naszego wyjazdu. Cieszymy się, że dyrekcja hotelu podkreślała bardzo wysokie umiejętności zawodowe naszych uczniów. Oprócz zajęć z praktyki zawodowej uczniowie spędzili niezapomniane chwile, poznając dania, kulturę i tradycję tego regionu. Gospodarze greccy przygotowali również bardzo wiele atrakcji turystycznych. Mogliśmy zwiedzić widoczne z okien naszego hotelu góry Olimp. Byliśmy pod dużym wrażeniem meteorów, przepięknych klasztorów prawosławnych zbudowanych na wysokich skałach. Któż nie będzie wspominał wypieku chleba, tańca zorby, listopadowej kąpieli w Morzu Egejskim czy całodniowego rejsu statkiem. 2 tygodnie w Grecji to nie tylko ciekawe doświadczenia zawodowe w profesjonalnym hotelu z przemiłą kadrą zarządzającą i obsługą. To również niezapomniane wrażenia, pozytywne emocje, a przede wszystkim wspomnienia na lata. Po szkolnych korytarzach roznosi się wieść, że w tym roku szkolnym to nie ostatni taki wyjazd. Któż to wie? Szkolne wieści, Laura Nikadon.